Ej ludziska, tu Winter, a to jest zagrajmy w WoTA, czyli World of Tanks. Yy, Zaczynamy, zaczynam znaczy od początku samego jako żółtodziób, więc nie piszcie mi w komentarzach, że co to za lama? Więc yy, zaczynamy, czekamy, kiedy skończy się odliczanie i kiedy mnie zmasakrują. Albo ja ich zmasakruję. Jeszcze zobaczymy. Muzyka w tle. Pewnie mnie nie słyszycie.
Do boju!
Dobra, do boju, do boju. Ruskimi oczywiście gramy. Jak on tam się nazywa? M S jeden. Jedziemy. Teraz mnie na pewno zaraz ktoś rozwali. Rozpierdzieli jak na małe, drobne kawałeczki. Dobra. Ale tak. <clears throat> Lepiej tak. Gram to trzeci raz. A i tak jestem nobem w tej grze. Mm-hmm. Może uda mi się wejść. Hello! Hello! E, uciekł. Jedziemy dalej, trudno. O, jest tam to. Hello, my friend. Cześć. Bum! Ciekawe, czy trafiłem. Nie, trudno. Jedziemy dalej. Będzie w stanie mnie... O, czołga, który mnie zaraz masakruje. Bum! Schował się. <laughs> O, ile tutaj czołgów. Czołgów. Oj, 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 chyba coś. Nie, nie, nie zauważył. Chcieli mnie trafić. O, nie, nie, nieładnie. Oj, coś widziałem, coś widziałem. Tutaj jest jakiś czerwony. Albo i nie. Nie, to flaga. <laughs> Co tutaj zrobić? Oj, oj, oj. Bum! Nie trafiłem. A! Nie, to kolega. Kolega z pracy.
W dziesiątkę!
A, trafiłem. Dawaj, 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 dawaj!
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Yeah! Pierwszy mój ten. Kill. Teraz następny. Celuję, celuję. Nope. Jedziemy dalej.
Może jednak? No. Idziemy. Wystawimy się trochę. Wystawimy się troszeczkę. No, widzę cię, widzę cię. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. A, chciałbyś! Stoi tam? Dawaj, gdzie jesteś? O, wychodź, wychodź, wychodź. Ja tu czekam. Uhuhuhuhuhuhu. Widać, że tutaj ciężka zabawa. Okej. Jestem pomiędzy młotem a kowadłem. I to mnie nie cieszy. Mm, hmm, hmm, hmm. What? What the hell? Z tyłu mnie ktoś chce zjechać. Nie, nie uda mi się chyba zestrzelić. No, oho, dobra, dobra. Chodź, chodź, chodź. Ach! Szybki jest jak... What the hell?
Tym go nie pokonamy. Jedna z gąsienic uszkodzona.
Spadła ode mnie.
Niezły strzał.
Uciek! A, aj.
Wynośmy się stąd.
Aj. Ała. Okrążyli mnie dziady. Z różnych stron. No i przegraliśmy jak zwykle. <laughs> Ale jednego zastrzeliłem, to jest coś. No dobra, przegraliśmy tą misję. Znaczy tą misję. No tą grę. Na, tej, na tym serwerze. Poczekajcie chwileczkę, zmienię czołg. Okej, teraz gramy niemieckim L-Trackiem, znaczy no L, ta, L-Traktor. Tra, traktor. Teraz poszwabimy. Mm, jesteśmy na tej samej mapce, tylko że z innej strony. I czekamy, kiedy się rozpocznie. Mamy nowe, fajne działko. Znaczy kupiłem sobie, bo gram nim gdzieś cztery godziny temu.
Jazda!
No dobra, lecimy. Traktor jest bardzo mobilnym czołgiem, więc może uda nam się coś zdziałać. Coś widziałem tutaj, ojej. Widać, że zahaczyłem o coś, o coś widzę. Nie, to samochód.
I jadę nie w tą stronę, to trzeba. Dobra, jedziemy. Wypatrując wrogów. El traktory. O, widzimy wroga. O, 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 o. Witam do idzie. Ciekawe, ile uda mi się wytrzymać. Kogo zabiję.
Wróg stoi w płomieniach. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dawaj, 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 dawaj.
Jest nasz. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Mm. Chamstwo. Nie trafiłem w niego. Ktoś mi zabrał fraga. Nieładnie. Winter tego nie lubi. Dobra.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Wiem o tym, wiem. O! To ten. Jednak nie zabrał mi fraga.
Niezły strzał. Pojazd przeciwnika zniszczony.
A, zabrałem. Dobra.
Podobało się? Mam więcej!
Teraz ten. Wystaw główkę, wystaw. Wystaw główeczkę. Wystaw główkę. Ja tu czekam. Dobra, pojedźmy dalej. Troszeczkę. O, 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 o. Widzimy. O, nie, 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 nie. O nie, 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 ładnie. Uciekam, uciekaj, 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 uciekaj. O, ty, ty, ty. Nie, nie ma takiego. Niech ktoś podejdzie, kurczę, z tym radiem i mi pokaże. Ups, i ktoś z, no, z mojej drużyny padł. Dobra. Zmienimy miejsce strzeliwania. O, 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 mamy. Mamy cel. O, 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 jedzie, jedzie. Cholerka, cholerka, jeszcze raz.
Do tego budynku trzeba szybko dojechać. Dobra. Mam cię.
Niezły strzał. Dziesiątkę.
Dobra, dwa. Double kill. Mm-hmm. No dobra, idziemy dalej. Oj, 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 ktoś mnie z tamtej strony mnie chciał dupczyć. Nieładnie. Hmm. Którędy tu pojechać? O co chodzi? <laughs> Ci? Tam jest. Gdzie? Tutaj. I tutaj ten.
Rykoszet. Podobało się? Mam więcej.
Czujny jestem. Czekam, kiedy wyjdzie. Wyjdź, wyjdź, malutki. Już. Coś się dzieje. Dobra, trójeczka.
Wykończyli. To musiał poczuć.
Ten trzynastka by mi się chętnie przydał. E, trudno. Jeden dziś się schował. Chce mnie zabić, ale się nie uda to jemu. O, trzynastka wyszła. Ach, zabrał mi. osiemdziesiąt osiem. Dawaj. Wyjdź, wyjdź, wyjdź dla mnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Dobra, wezmę sobie. Cofam się. Ile nas zostało? Uuu, cztery. A ich jest... A ich... A ich ciut więcej. O, idzie, idzie, idzie.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Podobało się? Mam więcej! To musiało boleć!
Niech przyjedzie. My tu czekamy. Hmm. Zabierze, zabrał mi wroga. No, nieładnie. O, od tylca nas chcieli zabrać. Co? Nas trzech? U, dobra, jedzie, jedzie, jedzie.
Trafienie krytyczne! Jeszcze raz i pójdzie w piach!
Dawaj. Aaaa, demet.
Wynośmy się stąd!
Trudno. Ale trzech zabiliśmy. I to się liczy. Poczekamy. I tak pewnie przegramy. Ale trzech zabiliśmy, to, o, i to się liczy. Na razie dla mnie to się liczy. Sprawdźmy. Został tylko amerykański. Tak, to amerykański? Tak, amerykański. Zobaczymy. Nie, raczej mu się nic nie uda. Dobra. Bierzemy ostatniego czołga. Też amerykań-, znaczy amerykańskiego. I to jak przegramy tą bitwę z amerykańską, albo, albo wygramy, mam nadzieję, że wygramy, to skończę film. <laughs> Nagrywanie. Poczekajcie chwilę, ja zaraz wracam. Z powrotem na placu bitwy z T jeden E sześć. Amerykańskim czołgiem, jak to widzicie, widzicie. Zbytnio o, o nim nic nie powiem, bo go nie, niezbyt znam. Sąsiad, sąsiad tutaj, znaczy nie mój sąsiad, tylko sąsiad z, z gry też ma ten sam model. No, w, na, w moim sojuszniczym e,
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
sojuszniczym fachu, naszym fachu, znaczy zbrojnym fachu też jest gdzieś R P trzy sześć albo i nie tych modeli czołgów, więc mam nadzieję, że już w boju szybko pójdzie to. Teraz trzeba być ostrożnym, bo to jest ostatni czołg.
Jest nasz! Mój on!
No, mój się, no tak. Zgadzam się.
O, jedzie, jedzie coś, jedzie do nas. T F T zero jeden, gościo o nazwie. Takiej. tysiąc dziesięć, eee, dobra, ktoś zebrał. O, mamy następnego, który przebiegł bezpiecznie coś dla mnie. Czekam. Cierpliwie. Widać, że ktoś z tyłu dan się do nas szai.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Nie fajnie. Dobra, idziemy dalej. Ojej, oj, ale się dal, dałem wrąbać. Nie fajnie, dobra. Czas się wycofać w bezpieczne miejsce. I znowu zaatakować. Hmm. No dobra, pojedziemy na tory. O, widzę tutaj.
Tym go nie pokonamy!
Tym go nie pokonamy. Tutaj jeszcze jednego widzę. Baba. Niszczyciel. A, a, to pilot.
Jeszcze raz i pójdzie w piach. Trafienie krytyczne.
Ktoś mi strzelił. A,
Tym go nie pokonamy. Trafili nas w gąsienicę! Czołg zniszczony!
hmm. Próbowałem. Trudno. Lamię na całego. Będzie o Winter. W komentarzach będzie o Winter, ale lamię w, tej, w tą grę. Eee. I te inne komentarze, które boję się czytać. No trudno. Popatrzmy jeszcze przez momencik, jak moi, moja drużyna dokończa wroga. I tak pewnie zwyciężymy, bo jak mówiłem, ten czołg jest niezastąpiony, tylko niestety zalamiłem go. No ale trudno się mówi. Przejdźmy dalej. Teraz go, tego... Co to za czołg? Nie wiem. No, no i wygraliśmy. Nie wiem, co to za czołg był.
Nie popatrzyłem dokładnie. No ale wygraliśmy. To się liczy. A ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Komentujcie. Mam, mam nadzieję, że miłe <laughs> rzeczy. No i jeszcze raz dzięki i miłego dnia. Cześć.